Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne skorpiony w czytaniu ogólnym, miesięcznym na marzec 2024 roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co się wydarzy u Ciebie w zbliżającym się miesiącu, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Dobrze, moje kochane skorpiony, ja już nie przedłużając przechodzę do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie to, co Was czeka w zbliżającym się miesiącu, po prawej tło tej sytuacji, to, czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej sytuacji, swego rodzaju wskazówka. Zaczniemy sobie, moi kochani, od siódemki pentakli, pustelnik i dwójki buław. Tło, królowa pentakli, ósemka pentakli, ale wy macie pentakli i sąd. I rada, i rada, rada, as pentakli.
Zaczynamy sobie, moje kochane skorpiony, wasze czytanie. Siódemka pentakli, karta pustelnika i karta dwójki buław. Karty, po pierwsze, siódemka pentakli jest to karta dbania o to, co dla nas istotne, na czym się skupiamy od dłuższego czasu, pilnowania tego, na co sobie zapracowaliśmy. To bardzo często jest to właśnie pokazane jako osoba, która ma już swoją roślinkę. Tu akurat jest w inny sposób pokazane, chociaż w sumie też tu jakieś roślinki są. Winogrono chyba pan trzyma. Ale bardzo często jest to pokazane jako osoba, która pilnuje roślinki jakiejś swojej, tak? Którą wcześniej pielęgnował, pilnuje, żeby miała odpowiednią ilość słońca, żeby była odpowiednio podlana, tak? I czeka też, bo to nie bez znaczenia, na pierwsze plony. Tutaj, moi kochani, jeśli chodzi o tą kartę, to jest właśnie karta pielęgnowania tego, co już wcześniej tak naprawdę żeśmy sobie wypracowali, tak? I poszerzania tych swoich możliwości. Bardzo często to też jest właśnie, jeżeli chodzi o pracę, to skupianie się na tym, żeby ta praca była jak najlepsza jakościowo, żeby budować tą swoją pozycję, żeby w dalszej perspektywie na przykład walczyć o podwyżkę albo awans. Dodatkowo mamy tutaj kartę dwójki buław, która jest kartą decyzji. I właśnie, moi kochani, te karty pokazują mi dwie rzeczy. Po pierwsze, możecie mieć w związku z jakimiś swoimi staraniami o rozwój, na przykład zawodowy, jakąś decyzję do podjęcia bardzo ważną w tym tygodniu, w tym miesiącu, przepraszam. Może też tutaj chodzić o jakąś delegację, bo mamy dwójka buław bardzo często też mówi tutaj o wyjeździe. To jest pierwsza kwestia. Możecie mieć propozycję jakiejś delegacji albo właśnie jakiegoś szkolenia dalej gdzieś nie w waszym miejscu zamieszkania na przykład i to też możecie mieć decyzję do podjęcia, czy na przykład teraz chcecie pewne rzeczy realizować zawodowe. W ogóle tutaj może być możliwość jakiegoś wyjazdu zawodowego w tym miesiącu. Ale jeżeli tutaj po środku mamy tego kartę pustelnika, to jest karta dużej mądrości, zastanawiania się nad tym, czy warto, czy nie warto. Może być też tak, że wy troszeczkę w tym miesiącu będziecie potrzebowali troszeczkę odsapnąć od otoczenia i będziecie troszeczkę szukać spokoju, dlatego że pustelnik też ma taką skłonność. Albo jeszcze jedna kwestia, jeżeli będziecie mieli do podjęcia jakąś decyzję związaną z kwestiami zawodowymi, rozwojowymi, związanymi z waszymi zarobkami, to może być tak, że będziecie radzili się kogoś, kto się lepiej na tym zna, albo kogoś, kto ma wasz jakiś autorytet. To jest od was, nie wiem, starszy, jakiś na przykład starszy przyjaciel albo starsza przyjaciółka, osoba, której ufacie, a która na przykład jest w stanie wam w tym temacie pomóc. Albo to może być jakiś na przykład doradca zawodowy, tak? Osoba, która się zajmuje tym profesjonalnie, mówiąc wprost, tak? Osoba, która posiada jakąś wiedzę w temacie. Albo będziecie myśleli nad jakąś nową też drogą zawodową i na przykład będziecie radzić się kogoś, kto na przykład dobrze zarabia.
Tak? Kto ma jakiś wasz autorytet w tym temacie. Druga kwestia. Może być tak, że w tym miesiącu będziecie chcieli gdzieś wyjechać, bo mamy dwójkę buław, tak jak mówię, która może mówić, jest fajnie pokazana globus i jest tutaj też pokazane, jak ta osoba sobie ogląda ten globus, gdzie by chciała pojechać. Piękne, piękne w tle mamy krajobrazy, morze. W ogóle wygląda to jak basen Morza Śródziemnego, tak? Taki, no tak bardzo ładnie tutaj jest, tak malowniczo. I te miasteczko w tle. Nie jestem w stanie określić, jakie to jest państwo, ale tutaj karty pokazują i karta pustelnika, tak jakbyście chcieli gdzieś złapać dystans albo odseparować się trochę od zgiełku, problemów, osób dnia codziennego i myśleli w tym miesiącu, w miesiącu marcu, poza sezonem o jakimś budżetowym wyjeździe. Dlaczego mówię, że budżetowym? No bo siódemka pentakli to jest też karta, która mówi o tym, że nie chcemy, żeby nam nadszarpnęło inne cele nasze życiowe, jakiś wyjazd, tak, albo no, jakiś urlop. I też ta karta może mówić o tym, że będziecie chcieli wyjechać w terminie, w którym na przykład będziecie lżejsi, jeśli chodzi o zobowiązanie, jeśli chodzi o zadanie do wykonania, bo to tak jakbyście potrzebowali odpocząć, ale nie chcieli, żeby to wpłynęło na jakieś wasze realizacje jakichś waszych celów, tak? Dlatego, tak jak mówię, tutaj karty mogą też mówić o tym, że będziecie szukać jakiegoś takiego spokoju w tym miesiącu. Zresztą skorpiony też w miarę lubią swoje towarzystwo, no nie ukrywajmy, to nie jest taki znak bardzo zależny od otoczenia. Są bardzo uczuciowe, potrzebują też pozytywnych emocji, uczuć w swoim życiu, ale też od czasu do czasu chcą odsapnąć od... Nie są tak, że totalnie są zależne od... Bo czasem też są świadome, że nie warto chłonąć uczuć, emocji innych, szczególnie jeżeli te uczucia są obciążające dla was. I tutaj właśnie też może być właśnie taka chęć, żeby w marcu coś sobie, no zresztą nie ukrywajmy też poza sezonem, wiele kierunków jest dużo tańszych, tak? Większość nawet. I dzięki temu możemy sobie na przykład pozwolić na poza sezonem na jakiś wyjazd, który w sezonie no, byłby na przykład 2 razy droższy i niekoniecznie mogłoby nas stać. A jeżeli tak naprawdę dla nas, u nas może być chłodno, a tak naprawdę na południu Europy, tak, na drugim końcu <laughs> Europy może być totalnie inna temperatura, która też nam odpowiada. Niektórzy na przykład preferują, w tym ja, temperatury w okolicach 20 stopni, więc w marcu może być idealna temperatura, odpowiednia temperatura, odpowiednia pogoda, żeby sobie gdzieś na przykład pojechać, tak? Także tutaj, moi kochani, nie ma co ukrywać, wy możecie myśleć o jakimś wyjeździe, albo będziecie się właśnie zastanawiać też nad jakimś wyjazdem, tak? Dwójka buław to jest podjęcie dopiero decyzji, czyli może być tak, że pojedziecie w dalszym jakimś terminie, na przykład przed sezonem, przypuśćmy maj.
Tutaj jest, ale to tak jak mówię, to jest karta też świadomego w tych dwóch kartach, siódemki pentakli i karta pustelnika, świadomego wybierania terminu, tak żeby nie być w tyle z realizacją swoich zadań, pewnych zobowiązań, które mamy do zrealizowania. Jeśli chodzi o tło, sąd, ósemka pentakli, królowa pentakli. Moi kochani, bardzo prawdopodobne, że jakieś rozstrzygnięcia, któryś znak też chyba wodnik miał przed wami też jakieś rozstrzygnięcia urzędowe, sądowe. U was też to się pokazuje, właśnie chyba jako drugiego znaku. Mogą w tym miesiącu mieć bardzo duże znaczenie, ale będzie trzeba tutaj jakąś pracę wykonać, jeszcze może jakieś dokumenty dołożyć, albo jeszcze przygotować jakieś argumenty w tym temacie, bo mamy ósemkę pentakli. No i królowa pentakli to może być wasze przygotowanie na każdą ewentualność. Jeżeli to jest wasza energia, a może tak być, to jest królowa pentakli ma to do siebie, że ona jest bardzo taka odpowiedzialna, praktyczna, pragmatyczna, myśląca krok do przodu, przygotowująca się na różne ewentualności, tak żeby mieć zawsze plan A, B, C i tak dalej, tak? Ona jest bardzo też taka niezależna, samodzielna, też bardzo taka niosła, jeśli chodzi o kreatywna, jeśli chodzi o myślenie, tak? I przewidująca. Niby trygon ziemi, a przewidująca, tak? Ale ona jest uziemiona, więc to nie będzie przewidywanie w temacie intuicji tylko, tak? Czyli takiego, no co mi intuicja tutaj podpowie, tylko to jest przygotowanie na podstawie swojej własnej wiedzy. Tak? Dlatego tutaj, moi kochani, jeżeli to jest wasza energia, wy możecie pracować nad tym, nad jakimś sukcesem w jakimś urzędzie w tym miesiącu albo w sądzie. Będziecie może do jakiejś batalii przygotowywać, albo będziecie walczyć o to, żeby wygrać coś, albo będziecie, karty pokazują, że możecie się świetnie do tego przygotować. Jeżeli natomiast to nie jest wasza energia, to bardzo prawdopodobne, że jakaś urzędniczka albo sędzina będzie miała bardzo duże znaczenie, jeśli chodzi o jakieś kwestie urzędowe albo sądowe, tak? Że dużo od tej kobiety będzie zależeć. I ona też może być w stosunku, jeżeli będziecie chcieli dostać to, czego oczekujecie, takie rozstrzygnięcie, jak chcecie, może też bardzo mocno tutaj, jakby to powiedzieć, może być bardzo wymagająca w tym temacie, tak? Będzie oczekiwała, że udowodnicie swoją rację, że będziecie po prostu przygotowani. Natomiast karty też mogą pokazywać, jeżeli to będzie karta, bo bardzo często królowa, <clears throat> przepraszam, Królowa Pentakli jest to kobieta na stanowisku, która może mieć jakiś wpływ na wasze kwestie materialne, może być to matka, ale przede wszystkim skupiałbym się na szefowej, to może być tak, że to będzie miesiąc, w którym ta kobieta będzie oceniała waszą pracę. Możecie mieć do czynienia z jakimś audytem, z jakimś tutaj sprawdzaniem wydajności waszej pracy. Może być właśnie tak, że bo karta sądu też mówi o tym, że na przykład ktoś sprawdza, jak my pracujemy, nasze mocne, słabe strony. Może to być też pod kątem jakichś, nie wiem, podwyżek, wyróżnień, awansów i tak dalej. To też może tutaj właśnie tak być pokazane właśnie poprzez te karty. I tutaj mogą też pewne rozstrzygnięcia być w tym miesiącu, jeśli chodzi o jakieś właśnie też kwestie oceniania waszej pracy i współpracy może z tą królową pentakli. Może być też rozmowa na temat przyszłości, ale ja bym też powiedział, że jeżeli wy jesteście tą królową pentakli i to jest wasza energia, to karty pokazują, że będziecie sobie zastanawiać się, czy jesteście uczciwie traktowani w pracy, czy jesteście uczciwie wynagradzani, czy wasza ciężka praca jest odpowiednio wynagradzana. I to dla was też może być bardzo istotne w tym miesiącu, tak? Żebyście mieli takie poczucie, że za ciężką pracę otrzymuję odpowiednią płacę. Aż się tak, moi kochani, zrymowało, widzicie. Aż nie czuję, jak rymuję. Dobrze, jeśli chodzi o kartę Radę As Pentakli, to jest karta możliwości, propozycji, wykorzystywania szans. Karty pokazują, ta karta w sobie pokazuje, że może być w tym miesiącu dla was do wygrania jakaś sytuacja albo jakaś sprawa, jakaś inicjatywa, jakaś możliwość i żebyście tutaj szli w tym miesiącu w kierunku no takich nowych rozwiązań, tak? Takich nowych rzeczy do wygrania, że może być tutaj coś w tym miesiącu dla was do wygrania i karta tutaj, ta Asa Pentakli pokazuje, żebyście z tej szansy skorzystali. Żebyście nie dali czemuś uciec, tak to nazwijmy. No i tak naprawdę już teraz podsumowując, karty pokazują, że w tym miesiącu możecie myśleć o jakichś takich waszych kwestiach, możecie mieć jakąś decyzję do podjęcia w związku z tym, na czym się skupiacie od dłuższego czasu. Karty pokazują, że możecie chcieć troszeczkę się separować od otoczenia, potrzebować sobie pewne rzeczy przemyśleć i pewne decyzje w tym miesiącu istotne dla was podjąć. Może być tak, że będziecie chcieli odpocząć, myśleć o odpoczynku, podejmować jakieś decyzje w związku z jakimiś wyjazdami, odpoczynkiem, tak, ale nie będziecie chcieli, żeby to wpłynęło na realizację jakichś dla was ważnych celów, jakichś ważnych dla was zadań. Możecie też myśleć o jakimś swoim rozwoju i kogoś się w tym temacie radzić, tak? Czyli pustelnik może w tym przypadku oznaczyć osobę, która ma Pewne osiągnięcia, pewien wasz autorytet i która będzie wam tutaj radzić, co dalej. W kontekście natomiast tła karty pokazują <clears throat> bardzo prawdopodobne, że w tym miesiącu jakieś rozwiązanie urzędowe, sądowe, ale będzie potrzeba w to jeszcze włożyć jakąś pracę. Pewne rzeczy albo uargumentować, albo dołożyć jakieś dokumenty. Karty tutaj też pokazują, że istotną osobą może być właśnie ta Królowa Pentakli. Ona może być sędziną, urzędniczką, osobą, która będzie podejmowała decyzję. Ona będzie wymagająca w stosunku do was. Też karty tutaj, moi kochani, jeśli chodzi o ten miesiąc i tło, pokazują, że jeżeli to jest wasza energia tej Królowej Pentakli, to wy będziecie rozstrzygać, że czy warto, czy nie warto dalej inwestować swój czas, energię w jakieś zajęcie. Czy jesteście sprawiedliwie, uczciwie tutaj wynagradzani. I te karty też, moi kochani, jeżeli to jest karta szefowej, mogą mówić o tym, że ta szefowa będzie rozstrzygała jakość waszej pracy, czyli jakieś weryfikacje, audyty, tak, superwizje mogą tutaj w tym miesiącu mieć miejsce. I może być to znaczące długoterminowo dla tej współpracy, dla waszego rozwoju w tym miejscu, w tej pracy. Jako As Pentakli, jako rada, ona mówi, ta karta, o tym, że w tym miesiącu, żebyście korzystali z szans, które są wam i z możliwości, które będą przed wami stawiane, tak żebyście dla jakiegoś własnego konformizmu może nie nazbyt tak lekko podchodzili, no bo tak naprawdę jakaś intratna propozycja albo możliwość może w tym miesiącu was czekać i od was będzie zależało, co wy z tym faktem zrobicie. Tu też, tak jak mówię, może być <clears throat> jakaś propozycja od tej Królowej Pentakli, czyli na przykład szefowej, bardzo ciekawa, ale też może być tak, że jak się będziecie zastanawiać nad dalszymi waszymi losami zawodowo-materialnymi, to ktoś wam tutaj coś ciekawego podpowie i wy będziecie tacy, a może tak, a może nie. Też nie ukrywajmy, że u skorpionów istotną rolę mają uczucia, odczucia skorpiona, tak? I skorpion rzadko, bo rzadko, ale też ma tendencję ze względu na emocjonalność do sentymentalności. Z jednej strony, tak jak mówię, jeśli chodzi o znaki wodne, to na pewno jest taki najmniej sentymentalny, najmniej bazuje na uczuciach, najmocniejszy ma też charakter, tak, temperament, jeśli chodzi o znaki wodne, ale uczucia też nie są bez znaczenia, tak? Dlatego, tak jak mówię, tutaj wy możecie mieć takie, zresztą to jest w dwójce buław, może być z jednej strony jakiś konformizm, bezpieczeństwo, to co znam, z drugiej strony coś nowego proponowanego i wątpliwości z tym związane. Tutaj karty podpowiadają, żebyście szli za rozwojem, za tym, co wam da długoterminowo spełnienie zawodowe i materialne. Dobrze, moje kochane skorpiony, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca. No i widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.